Siema widzowie, słuchajcie, chcieliśmy wam powiedzieć, że jesteśmy z czerwonych, z Flame. Słuchajcie, dobra, pokażę wam ten filmik.
Tak.
Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Tak, to jest to. To jest z tego roku. Tak, to jest y, Volts. My jesteśmy The Flame i właśnie my jesteśmy czerwoni. Dobra, to jest niebieski. Okej, dobra. O, Odi. Dobra, tak, my jesteśmy właśnie z czerwonych. Tutaj jest jakiś, dobra, okej. My jesteśmy właśnie w nim. Dobra, nie jesteśmy u nich. Jesteśmy w czerwonych, o tak. Jakaś dziewczyna. Dobra, jesteśmy... Nie jesteśmy tu. O, właśnie, jesteśmy tu. Fajnie, fajna poza. Dobra, o ta, y, tutaj nie. Tak, Simba, dobra, fajny strój. Dobra. Jesteśmy... A i to jest jakiś super kusa. I właśnie to jest takie intro i my jesteśmy właśnie. Pa, pa widzowie.